Siema, siema widzowie, w dzisiejszym filmie gramy w Squid Game. Chciałem trochę tych filmów po prostu nagrać, bo teraz mnie znowu nie będzie, no bo wiecie, wakacje, trochę wyjeżdżam, trochę nie. Wy też wyjeżdżacie, to też chcę dla was coś nagrać, oczywiście dla tych, co mnie oglądają, bo niektórzy po prostu mnie nie oglądają, ale dla tych, co mnie oglądają, to żeby mieli kilka filmów chociaż na zapas. Mnie nie będzie, więc nie będę miał też kiedy rzucić. O, ale lagi, sorry. Dobra. No i zaczynamy pierwszą rundkę. Nagrałem też przed chwilą opening i nagrałem też e, z nowej gry od, e, od Big Games grę. Więc fajnie by, się, by było, gdybyście sobie obczaili. Red light, green light. Ile tu ludzi? Byleby jak najwięcej umarło, no bo jak tu ma... Patrzcie, co tu się dzieje. Co tu się... Tu jest winda? W Squid Game była winda czy schody? Nie wiem. Winda, schody. Wszystko naraz. O, tam już jest gierka. Boję się tylko, że będą prawa autorskie i będę musiał usunąć filmik. Byleby tak nie było. Ale tu, nie no. Musicie, musicie dać lajka i napisać komentarz. <laughs> Przez tą grafikę, dla tej grafiki. Dajcie lajka, subskrypcję i napiszcie komentarz. I w ogóle wbijajcie na nowy odcinek. Czekajcie, zaraz pan. O cholipka! Co tu się stało? Co? Dzięki, chłopie, że mi pomagasz. O, przez przypadek to się stało. Przez przypadek w ogóle, ogólnie ten. Kliknąłem przez przypadek źle. Ja pierniczki. Ja nie wiedziałam, co się stało. Ile mam jeszcze w ogóle czasu? Dwie minuty, dobra. To zdążymy. Dzięki. Chyba nie. Chłopie, co to było?
Chyba dodam go do znajomych. Zobaczmy, czy z Polski jest, bo nie zrozumiałem tego trochę. Patrzcie na tamtych, co są z tyłu. Krwawie, a mi się udało przejść. To nie tak, że chłop mi pomógł. Dzięki, naprawdę. Chciałbym skakać, ale nie mogę. Wiecie, że można nadal grać, jak już się przeszedło? Czemu chłop nie uderzył? To było niemiłe. O cholipka. O cholipka. Dobra, jakiś cudem żyje. Dawajcie szybko, ja tu nagrałem odcinek. Czwarta minuta odcinka, wy jeszcze przełazicie to. Chyba już wszyscy. A nie, jeszcze jedna typiara. Czemu chłop tylko... Chłop czeka na ostatnią sekundę, zakład. Eee, czemu mnie bijesz? <laughs> Ale fajne to jest. Jeszcze jakieś trzydzieści trzy sekundy, no bez jaj. Pokonajcie tamtego typa, który się bawi. Trzeba go pokonać. Dobra, co tu jest? Tu już wszyscy? Aha, nie wiem. Tutaj wszyscy się nawalają. Co się dzieje? dziesięć sekund. To chyba koniec już. Dobra, jakimś cudem... Nie wiem, dlaczego wcześniej oberwałam przez przypadek. Ale to ona ma takie dziwne oczy. Zeza, jak normalnie w prawdziwym Squid Game. Mo- można już iść tam? No. Chcę wam trochę odcinków nagrać, trzy albo cztery, zależy ile... Kis mi na pieczki. Zależy ile mi się uda nagrać, ale chcę coś tam dla was nagrać. No bo jak ja wam już mówiłem, teraz to nie... No. Teraz to nie będzie i... Od teraz do... Do niedzieli albo do poniedziałku nawet, nie wiem dokładnie. Dzisiaj live'ika dla tych, którzy chcą, chyba niestety nie będzie też, no bo... Będę chciał zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda. Powiem tak. Gdzie są ci wszyscy? Ale laga mam.
Ej, co tu będzie teraz za gierka? Szczerze nie mam pojęcia. Aha, dobra, znowu winda. Czemu oni we mnie... Papiki małe. No nie da się normalnie przejść do gry. Mogę biec? Nie mogę biec, szkoda. Proszę selfie. <laughs> Chłop robił zdjęcia, ja... Czemu wam zdjęcia nie można zrobić? No widzicie, co tu się dzieje? O. Patrzcie, jakie mam zdjęcie. Chłopiec z przodu, a ja mam takie zdjęcie. Dobra, mogę już biec przynajmniej. Kurde, nie zdążyłem. O nie, Dalgona! To to nie będzie tylko z nowego. Myślałem, że będzie tylko nowy Squid Game. Trzeba tam na górę iść, czy co? Ej, ja widziałam tutaj, bo oglądałam ostatnio o Jacobikach odcinek chyba. Bambiczka, przepraszam, od Bambiczka. I chyba widziałam, że tutaj nie tylko są te zwykłe kształty, ale też trudniejsze kształty. O, cholipka. Dobrze, że ja nie dostałam tego, bo tam Jacob miał bardzo trudny. Patrzcie, patrzcie na tego typka, co chłop ma. Jak to wytnę, to będę musiał na chwilę sekundę odejść, bo... O, cholipka. Bo katar strasznie mam. Ja pierniczę. One more. Widzowie, staramy się, żeby nie zginąć teraz. Udało mi się, ale na jednej szansy. <laughs> Prawie przegraliśmy już. Nie.
Ta typiara też ma trudne? Wow, cholipka. Udało jej się. Co tu się dzieje? Nie zdążyłem nic zrobić. Dobra, udało nam się. Czekajcie sekunda. Dobra, już jestem. Cholipka. Co tu się stało? Dobra. Co tu się dzieje teraz? Unlock. Co tu się dzieje? O, cholipka. Nie wiem, co tu się dzieje nadal.
Jeszcze pięćdziesiąt sekund. Chłop jest na hita. Dobra. I piętnaście sekund. Dobra. Kolejna rundka. Co tu jest? Aha, dobra. Ojej, miś, miś. O nie. Byleby mi się udało. Okej. Aha, czyli że najpierw oni, dobra. <laughs> Hmm. Chyba na razie czerwoni wygrywają. Albo różowi, nie wiem. Bronią się niebiescy. Ojejku. No i przegrali. Teraz mamy... Tak. Uff, proszę, by to wygrać. O, jestem z przodu. Dobra. O, ja nie mogę. A, udało nam się, dobra. G G. Mogę chodzić? Jeszcze nie? Jeszcze nie. Ciekawe, co teraz będzie. dziesięć sekund przerwy. Co tu się... <laughs> Dobra, zaraz kończymy już, bo wygraliśmy już prawie. Ale tu te schody tak dobrze są odwzorowane. Teraz byśmy musieli skręcić. Aha, dobra. O nie, to jest złe. Ja chyba tutaj coś czuję, że się... Że przegram. A, tam. Dobra, nie zauważyłem. Myślałem, że tam trzeba iść. Kiedy się zaczyna? Ile osób jest, że tylko sześć potrzeba do skipnięcia? A, dobra, nie wiem. Ja jestem pierwszy? O, cholipka. <laughs> O, cholipka. Ile mam czasu tak w prawo?
Ile to kosztuje? No odrobineczkę. Nie powiem, że nie. I ja tak nie chcę zginąć jak Jacob, bo ostatnio Jacob na odcinku... Ktoś ma chyba pusza za Robuxy. Bo Jacob ostatnio za Robuxy zginął, że nie doskoczył. I musiał się revive'a wykupić. E, nie Jacob, czemu mówię Jacob? Bambiczek, przepraszam. Myślę, że tutaj czekam. Dobra, ryzykuję. Ja teraz miałam moment zawahania. Ile czasu nam zostało? Minuta i pięćdziesiąt sekund. Ile jeszcze nam zostało tych? Raz, dwa, trzy, cztery. Ojejku. Wiedziałem. Jeszcze dwa. Minuta i dwadzieścia. Uff, dawaj. No rozwalę to szkło zaraz. Ostatnie nam zostały. Dobra, udało nam się przejść to. Teraz chyba znowu pięćdziesiąt sekund przerwy, albo nie wiem. A fajnie mi się to z tą grafiką gra tu. Ile zostało nas? Raz, dwa, trzy, cztery. Sześć nas zostało. Dobra, ja jednak sobie pójdę, żeby we mnie nie strzelili. Bo ostatnio dostałem. A. Ja chcę grać nadal. Ej, chyba zaraz. Nie, wyjdziemy chyba. Dobra, dobra. cztery, osiem. osiem, cztery. Bo to ma być secret ending, albo chłop chce po prostu skończyć. Ej, to chyba teraz będą gry z trzeciego sezonu. Co tu się dzieje? To, to jest teraz to, co?
Dajcie mi tą broń. Czemu ja nie mam broni? Kurde, kurde, dobra, mam. Czekam. O cholipka. Ej, chyba będzie sekretny ending od odblokowany na odcinku. Dla was, widzowie. O cholipka. Nie zauważyłem ich. Umarłem. Umarłem. Ajajaj. A mogliśmy wyjść, ale nie mam dziesięć minut, dobra. Dzięki za dzisiaj, niestety umarliśmy. Time left to revive. No to dzięki. Na razie.